Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Kochani, mamy czwartek, godzinę dziewiątą piętnaście. Zaczynamy kolejnego vloga, zaczynamy kolejny dzień z paskudną pogodą. Naprawdę dzisiejsza pogoda jest fatalna. E, widać, że padało, chyba to jest, mamy teraz takie okienko pogodowe, że nie pada, ale widać, że padało, bo są kałuże i tak dalej. No ale nic, jakoś trzeba to przeżyć. Nie jadłem jeszcze śniadania, ale ze śniadaniem, słuchajcie, e, poczekam, bo na dziesiątą zawożę e, mamę mojej koleżanki na, na paznokcie, więc już stwierdziłem, że e, na spokojnie zjem sobie śniadanie, wypiję kawę, e, jak, e, jak przyjadę, żeby się nie spieszyć, e, bo wiecie, standardowo ja lubię bardzo powolne poranki, tak wszystko sobie powoli, pić kawkę i tak dalej, bez pośpiechu, e, także z tym się wstrzymamy. A jakie plany na resztę dnia? W sumie to nie wiem. Padł ostatnio pomysł, żebyśmy do babci dzisiaj z mamą jechali, więc zobaczymy, może pojedziemy. Ja wiem, że jeszcze muszę, wracając e, właśnie e, do domu, e, odebrać paczkę. Z paczkomatu, bo mi e, przyszło właśnie o dziwo szybko paczka, bo była już chwilę po dziewiątej, e, także no dzisiaj się kurier naprawdę szybko wyrobił. E, no, ale już nie przedłużam, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Zaczynajmy. Misja, słuchajcie, wykonana. Odebrałem też paczkę e, przy okazji, e, więc też na śniadanie robię sobie kanapki z pasztetem i pomidorem. Bo ostatnio wiem, że nie pamiętam, kiedy kanapki jadłem, naprawdę. Mam wrażenie, że ostat... w ostatnie dni nie jadłem w ogóle kanapek. Jakoś tak wyszło. Także z chęcią sobie taką kanapkę, e, takie kanapki zjem. I powiem wam, że to jest, dzisiaj jest trzeci dzień, o to może wymachuję, trzeci dzień z rzędu, gdzie byłem samochodem. Dzisiaj byłem właśnie zawieźć tą e, mamę mojej koleżanki, e, wczoraj byłem u koleżanki, a przedwczoraj byłem w Wieluniu na szybko, także oswajam się z jeżdżeniem autem. Widzę, że się rozpogadza, słuchajcie, zaczyna wychodzić słońce, więc jest dobrze, bo naprawdę rano wstałem, to miałem takie, Jezus, jaka fatalna pogoda. Ale na szczęście widzę, że się rozpogadza, więc fajnie. Więc może po południu, jak do tej babci nie pojedziemy, bo nie wiem w końcu, czy pojedziemy, czy nie, e, to właśnie się wybiorę na spacer, jeżeli do babci nie pojedziemy, bo chcę znowu, słuchajcie, wrócić do spacerowania, bo był już taki moment właśnie, że z koleżanką prawie codziennie żeśmy spacerowali przez dobry tydzień. Potem niestety się to urwało, jakoś tak, nie wiem. Może też pogody nie było, ale w sumie nie no. Chyba była po prostu jakoś tak, więc chciałbym do tego bardzo wrócić. Właśnie do tego spacerowania, żeby sobie troszkę spacerować. Przedwczoraj ostatnio byłem, a też mam, słuchajcie, cel, w sensie tą, wiecie, miesięczny taki, jak to jest tutaj w tych, w tych Apple Watchach, że muszę przez dwadzieścia dni zamknąć wszystkie pierścienie, czyli dwanaście godzin na nogach, trzydzieści minut ćwiczeń i sześćset kalorii spalić.
E, na razie mam chyba trzy z dwudziestu, a słuchajcie, jest e, jedenasty, więc boję się, że niedługo mi może po prostu dni już zabraknąć. E, jak przegapię jeszcze kilka następnych dni, to będzie lipa, bo już nie będę w stanie tego zrobić, nie? Braknie mi tych siedemnastu <laughs> dni w tym miesiącu, więc e, muszę palać, zamykać te cele. No wiadomo, najlepiej jest e, robić to spacerując, nie? Także jeżeli do babci nie pojedziemy dzisiaj, to pójdę na jakiś spacer, o ile oczywiście pogoda pozwoli. Ej, słuchajcie, kupiłem już jakiś tydzień temu, dwa tygodnie temu w Dino taką zabawkę, słuchajcie, Buni z kocimiętką. I po prostu nie mogę, jak ona, jak ona się tym, wiecie, bawi. Zobaczcie, słodziak. Nie spodziewałem się, że aż tak będzie, aż tak się będzie bawić. Także fajne. pięć złotych takie coś, słuchajcie. Kupiłem jeszcze jedną jej na zapas, bo w sumie nie wiem, czy to się jakoś, wiecie, zużywa, czy coś. No ale po prostu słodziak. Ale wie, kiedy, słuchajcie, odstawić, bo sama, słuchajcie, rezygnuje. <laughs> Także to nie jest tak, że wiecie, że ona się tym cały czas bawi. W sensie to jest, z tego co wiem, chyba nie niebezpieczne dla kota. W sensie to tam chyba wujek czytał, że to jest po prostu nieszkodliwe ani właśnie dla ludzi, ani dla kotów. Także no, to tak pachnie, słuchajcie, ziołowo. Już pobawiłaś się? Ale coś w tym musi być, że koty tak, słuchajcie, na to reagują. Przewróciło ci się. No, <laughs> patrzcie, po prostu mega. To można w sumie też przykleić, ale ja lubię właśnie, jak ona się tak bawi, jak sobie tak to, e, wiecie, obraca w łapkach i tak dalej. No i powiem wam, że naprawdę się, słuchajcie, rozpogodziło. Świeci słoneczko. Jest e, cieplutko, jest bardzo naprawdę przyjemnie na dworze. I już wiem, słuchajcie, że nie jedziemy dzisiaj do babci, więc na sto procent się wybiorę na spacer. Ale to myślę, że później, jak mama przyjedzie. A teraz biorę się za gotowanie, słuchajcie, makaronu. Zrobię sobie kawkę mrożoną. Już sobie przygotowałem kawę wcześniej. I powiem wam, że kupiłem w Ikei takie, taki fajny dzbanek na mleko. Właśnie z takim dzióbkiem i sobie to właśnie robię między innymi na przykład kawę, czy też matchę sobie w tym robię. Fajne właśnie, szukałem, powiem wam, od dłuższego czasu już takiego, to jeszcze zanim e, nie miałem, słuchajcie, ekspresu w Warszawie. E, coś, czegoś takiego właśnie, w czym na przykład mógłbym mleko sobie na spokojnie podgrzewać, co miałoby dzióbek. To jest właśnie fajnie, bo to można normalnie sobie e, no i myć w zmywarce i właśnie między innymi używać w mikrofali. I muszę też, słuchajcie, koniecznie wykorzystać e, syropy, chociaż jeden co najmniej, myślę nad tym kokosowym, bo jego mam, słuchajcie, najmniej, żeby sobie zrobić e, miejsce na pumpkin spice. Czekam, słuchajcie, czekam do połowy e, września. Wybija dokładnie piętnastego września i odpalam mood totalnie jesienny, otwieram syrop pumpkin spice, e, dekoruję sobie pokój i wchodzimy już w taki typowo jesienny e, vibe. No ale właśnie e, teraz jeszcze korzystając, że jest taka ładna pogoda, to wleci sobie kawka mrożona właśnie z tym syropem kokosowym, żeby chociaż jeden z tych syropów e, wykorzystać, żeby zrobić miejsca właśnie na pumpkin spice.
Patrzcie, jak Damesa sobie siedzi. Do mnie. U sąsiada. <laughs> No i słuchajcie, wyszedłem na ten spacer, ale nie będzie jakoś e, spektakularnie długi. Chcę po prostu spalić e, te sześćset kalorii, żeby zamknąć te pierścienie. Trzymam do spalenia, słuchajcie, trzysta dziesięć e, kalorii. Mam nadzieję, że w jakąś godzinkę się wyrobię, ale chcę też, słuchajcie, wejść jeszcze do Dino, e, bo mi się przypomniało, byłem dzisiaj pod Dino w paczkomacie, ale wtedy o tym nie pamiętałem. E, <laughs> TikTok mi przypomniał, że słuchajcie, w Dino właśnie, między innymi w Dino, pojawiły się cynamonowe mleka roślinne z Alpro, o ile dobrze kojarzę. I że właśnie dużo osób je sobie zachwala, że smakują, słuchajcie, jak e, mleko po płatkach Cini Minis, czyli mega dobre <laughs> mleko. Także chciałbym sobie też przetestować do kawy, więc jak uda mi się go tutaj e, u nas w Dino zdobyć, to jeszcze sobie dzisiaj zrobimy, myślę, kawkę z nim. To już taki będzie minimalny akcent e, jesienny. Słuchajcie, zwątpiłem w ten mój spacer tą drogą, bo za tym domem zauważyłem, słuchajcie, dwa psy, które, wiecie, no są na wolności, o, widzicie? I już teraz zwątpiłem. Czy iść tędy, czy się nie wrócić i nie iść główną drogą? Chyba tak zrobię, bo jakoś nie ufam obcym psom. Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy ryzykować. Chyba się wrócę i pójdę <laughs> główną drogą. Ale słuchajcie, przynajmniej nie planowanie, ale zrobię więcej, spalę więcej kalorii. No cóż, czasami tak bywa. Nie, ja nie ryzykuję, powiem wam, że naprawdę e, mam jakiegoś takiego stresa przed takimi obcymi e, psami. E, no, no jakoś tak po prostu i powiem wam, że nawet tutaj sobie spaceruję, wiecie, właśnie e, po wsi, <laughs> że tak powiem. To też jak tylko widzę gdzieś otwartą bramę na jakieś podwórko, to zaraz się rozglądam, e, czy wiecie, nie ma gdzieś tabliczki, że groźny pies, albo czy właśnie nie ma żadnych psów luzem, bo no po prostu się boję. Tyle wam powiem. A nie chcę, wiecie, biec. <laughs> Ja wyszedłem, żeby pospacerować, a nie żeby biegać, <laughs> uciekając przed jakimiś e, obcymi psami. Już myślałem, słuchajcie, że nie ma tego napoju u nas w Dino, ale znalazłem. Więc jestem bardzo ciekawy. Jak zajdę do domu, to sobie go na pewno przetestujemy. siedem siedemdziesiąt czy siedem pięćdziesiąt kosztował, tylko to nie jest cały litr, to siedemset pięćdziesiąt mililitrów.
Ale jak będzie dobre, słuchajcie, to why not? No i słuchajcie, testujemy. To jest, słuchajcie, napój owsiano-sojowy. Jest to naprawdę, powiem wam, bardzo ciekawe. Spróbuję sobie oczywiście samego napoju. Szczerze, powiem wam, że kolorystycznie to on wygląda tak jakby, <laughs> jak moja kawa. Ale pachnie. No, jest wyczuwalny ten cynamon. Dobry. Dobry. Ale czy smakuje jak to mleko po Cini Minis? Chyba niekoniecznie. Przynajmniej ja inaczej ten, ten, ten smak taki tego mleka zapamiętałem, ale ogólnie jest dobry. Jestem ciekawy, jak to będzie smakować, wiecie, w połączeniu z kawą, bo jak tak piję sobie go samego, to, to może być naprawdę dobra alternatywa dla tych syropów, których ja używam autentycznie. A też sobie, słuchajcie, kupiłem syrop, bo robiłem ostatnio zamówienie, kupiłem sobie właśnie syrop o smaku bułeczek cynamonowych. Także, no to może być dobra alternatywa, ale ja sobie oczywiście teraz zrobię jeszcze kawkę i po prostu spróbuję, jak to będzie smakowało mi z kawą, bo samo w sobie jest naprawdę, jest naprawdę dobre. Kawa zrobiona, nie zrobiłem sobie, słuchajcie, całego kubka, bo jakbym chciał sobie zrobić cały kubek tej kawy, to bym połowę tego mleka e, zużył, jak już nie zużyłem. E, Także, a chcę, żeby to jeszcze chociaż na jedną, dwie kawy zostało. No z kawą, słuchajcie, jest to zdecydowanie mniej wyczuwalne. E, zdecydowanie mniej czuć ten cynamon. Jest taki gdzieś tam delikatny posmak, e, ale no to nie jest to, co, e, to, co piłem przed chwilą, czyli samo to, sam ten napój. Mówię mleko, to w sumie nie jest mleko, napój. Spoko, bo jest tam gdzieś ten cynamon leciutko wyczuwalny, ale no jednak syropy robią większą robotę, czyli dla mnie to nie byłaby, słuchajcie, alternatywa dla syropu, po prostu dla mnie to jest zbyt słabo wyczuwalne. Może gdybym, wiecie, nalał tego więcej, a może mniej kawy. Nie wiem, bo czy wiecie, też mam te kubki dosyć sporawe. A mówię, no już praktycznie połowę zużyłem, więc chciałem, żeby, żeby mi trochę tego zostało jeszcze. Spoko, ale ja chyba zostanę dalej przy, słuchajcie, e, syropach. Ewentualnie, słuchajcie, e, pić to po prostu samo. Tak o, no, wtedy to jest e, git. No hello, stwierdziłem, że się do was odezwę. E, mamy kolejny dzień, piąteczek. Piątek, piąteczek, piątunio. Słuchajcie, dochodzi już godzina piętnasta, ale szczerze nic ciekawego dzisiaj nie robiłem, ale zacząłem czytać książkę. Kolejną książkę, słuchajcie. I w sumie chyba pierwszy raz tak, tak zrobiłem, że zacząłem czytać kolejną książkę, mimo że, słuchajcie, nie skończyłem czytać ostatniej, e, którą, słuchajcie, <laughs> zacząłem czytać, e, będąc jeszcze w Turcji na wakacjach. Jestem Tak mniej więcej w połowie, myślę, ale jakoś, słuchajcie, nie mam ochoty na tą książkę. Ale mówię, pierwszy raz tak zrobiłem, bo z reguły, no dobra, zdarzało mi się, słuchajcie, zaczynać e, kolejną e, książkę, nie kończąc poprzedniej, ale to, słuchajcie, było z reguły tak, że ja może tej książki miałem zaczętą, no wiem, no kilka, kilkanaście stron, a tutaj jestem, no słuchajcie, w połowie. Na pewno do tej książki, słuchajcie, wrócę, tak jak wróciłem do poprzedniej części e, tej książki Mateusza, e, po też dosyć długim czasie, bo o Jezu, prawie roku chyba, bo jakoś, no, jakoś tak, bo to jeszcze poprzednią część też czytałem na wakacjach i też jej nie skończyłem. E, no, zacząłem czytać kolejną, która, słuchajcie, powiem wam, że mnie naprawdę wciągnęła. I mimo że e, mam założoną ją, słuchajcie, pilotem, <laughs> bo tu mam zakładkę w tej książce, mimo że, słuchajcie, jest naprawdę napisana mega drobnym druczkiem, to mega fajnie mi się czyta. Dosyć też spoko, jestem już, słuchajcie, na pięćdziesiątej stronie, na siódmym rozdziale. I jest to książka, słuchajcie, o takich, no nie wiem w sumie, bo też e, nie czytałem jakoś mega, mega też dużo, ale mafii. A co jest, słuchajcie, fajne w tej książce? To jest w ogóle książka, którą poleciła mi moja kuzynka. E, fajne jest w tej książce to, że akcja tej książki dzieje się, słuchajcie, w naszych okolicach, ponieważ dzieje się ona w Częstochowie i tutaj właśnie w okolicach Częstochowy, czyli no w takich miejscach, gdzie no ja bywałem. E, I tą Częstochowę też tak, wiecie, słuchajcie, kojarzę, więc jak tam sobie na jakiejś ulicy e, czy części Częstochowy, no to mówię, aha, dobra, tam byłem, wiem, gdzie to jest i tak dalej. Także to jest też mega fajne właśnie w tej książce, że pojawiają się miejsca, w których, które ja po prostu znam. E, może też dlatego tak fajnie mi się ją czyta, więc myślę, że dalej sobie będę, słuchajcie, czytał. I no, i dzisiaj przyjeżdża Bartek z Łodzi, więc też po niego później pojedziemy. Także chyba wracam z powrotem, bo mówię, naprawdę mnie ona wciągnęła i, i chce mi się po prostu ją e, czytać. A też mówię, miałem taki dosyć sporą, sporą przerwę od czytania, bo gdzieś tam trochę tylko czytałem po e, powrocie z wakacji. Próbowałem też, słuchajcie, zacząć tą książkę, znaczy dalej kontynuować ją w formie audiobooka, e, bo audiobook jest, słuchajcie, o tyle fajny, że czyta e, go właśnie sam Mateusz. I, i wiecie, i on to czyta tym takim e, głosem ciotkowym. E, ale słuchajcie, puściłem sobie ten audiobook, jak chodziłem, jak sobie spacerowałem i tak średnio się potrafiłem skupić. Nie wiem dlaczego, ja chyba bym mimo to nawet, jeżeli słuchałbym audiobooka, to i tak musiałem chyba siedzieć i po prostu tylko się skupiać totalnie na, na słuchaniu. E, nie jestem z tych osób, które właśnie słuchają sobie audiobooka podczas robienia innych rzeczy, e, bo mnie po prostu, ja wtedy bym się na tym po prostu nie potrafił e, skupić. Więc na razie tą książkę odkładam na później, kontynuuję czytanie tej książki. One mi się w zasadzie nie pomieszają, bo to jest powieść komediowa, ta książka Mateusza Glena, a ta to w sumie nie wiem, jak ją zakwali- zakwalifikować. No totalnie dwa, wiecie, odrębne, odrębne gatunki, także nie mają prawa mi się pomieszać.
Słuchajcie, <laughs> niespodziewany zakup. Czekamy na Bartka. Podjechaliśmy tutaj właśnie pod dworzec, pod galerię, bo to wszystko jest w sumie w jednym miejscu.
Weszliśmy do Diversa i kupiłem sobie, słuchajcie, komplet dresowy z taką rozpinaną bluzą, z kapturem, bo w sumie powiem wam szczerze, że żadnej takiej rozpinanej bluzy nie mam, e, ale to wam pokażę w sumie w domu. Bardzo ładny kolorek, taki brązowawy, jesienny, właśnie idealny, idealny dresik na jesień, ale to dokładniej wam go pokażę, e, jak będziemy w domu. Słuchajcie, w Pepco nadal jesień, a <laughs> powiem wam, że to jest naprawdę zadziwiające, bo e, jak byłem ostatnio w Action, to tam na tych półkach, gdzie była, słuchajcie, jesień, e, to już jest, e, to są już święta w pełni, tak samo w Kiku. E, jesieni już chyba w ogóle nie ma. Już są po prostu wszystkie półki, takie wiecie, z ozdobami, to już są święta Bożego Narodzenia.
I słuchajcie, tak się prezentuje ten dres już na mnie. E, powiem wam, że bardzo mi się kolor podoba. Naprawdę jest on bardzo, bardzo ładny. Mówię, taki typowo jesienny, brązowy. E, mam nadzieję, słuchajcie, że ten materiał nie będzie się jakoś bardzo niszczył, bardzo mechaci, bo wydaje się być właśnie taki, taki z tych lepszych. E, no bo nie kosztował ten dres e, mało, e, bo Jezus, nie zerknąłem, ale chyba bluza kosztowała, słuchajcie, dwieście sześćdziesiąt, a spodnie, może dorwę metkę, a spodnie kosztowały dwieście. Łącznie cały komplet kosztował czterysta sześćdziesiąt złotych, więc to nie mało, ale słuchajcie, ja e, chyba nawet więcej płaciłem za ten mój szary dres z Nike, bo chyba ponad pięćset złotych, a on się właśnie strasznie e, pomychaci, więc mam nadzieję, że ten będzie, słuchajcie, trochę lepszy. Bluza rozpinana, tak jak wam już wspominałem, e, cieszy mnie to, bo w sumie żadnej takiej rozpinanej bluzy nie mam. E, bluzę mam, słuchajcie, w rozmiarze S. E, mama tak stwierdziła w sumie, że będzie, e, że będzie lepiej, bo ja e, nie byłem do końca przekonany. Ale słuchajcie, normalnie się zapinam. E, ja mam wrażenie zawsze, że te wszystkie rzeczy, słuchajcie, są na mnie bardzo krótkie. No bo tutaj ten rękaw wydaje się być git. Mam wrażenie, że tutaj właśnie w M C, bo mierzyłem też M K, tutaj właśnie rękawy były przydługawe, ale na długość one chyba były podobne, więc w sumie no one tutaj długością się nie różniły. E, bluzę mam w rozmiarze S, spodnie mam w rozmiarze L. E, <laughs> także e, nie, spodnie mam w rozmiarze M, co ja gadam, L jaki mierzyłem to było za duże, tak. Bluzę mam w rozmiarze S, spodnie mam w rozmiarze M. Fajne, bo są, słuchajcie, kieszenie też zapinane na zamek w tych spodniach, więc spoko. No i właśnie fajne nawet, kurde, tak myślę, na jakbym miał znowu gdzieś tam na uczelni jakieś zajęcia, że tak powiem, wiecie, wieczorne, popołudniowe bardziej, to właśnie jakiś biały t-shirt, bo tam teraz taką bluzkę e, podomową i do tego właśnie ten dresik i to by fajnie sobie wyglądało. Mówię, jest, bardzo mi się podoba ten kolor.
I że wydaje mi się, że spoko w nich wyglądam, także taki niespodziewany e, zakup. Jeszcze wam tak w sumie chcę z bliska ten kolor pokazać. Wam tak go z bliska nie pokazałem, chociaż widzę, że w kamerze, nie wiem, albo mój ten podgląd oszukuje, albo, albo coś, albo wygląda taki szarawy, ale jest taki naprawdę taki, taki brązowawy, taka, taka czekolada, w sumie mógł można nawet powiedzieć. Ale ze mnie, słuchajcie, vloger, nie pokazałem wam tej bluzy, zapomniałem pokazać, że z tyłu ma taki, słuchajcie, nadruk. Na szczęście jest to nie nadruk, naszyte jest ten napis, więc on się nie powinien zdzierać. Co tu pisze? Diverse Athletics. E, średnio mi się to podoba, ale jestem w stanie zaakceptować ten nadruk. I na spodenkach też jest, słuchajcie, nadruk. I też jest Diverse, e, Diverse Athletics. Tyle z modowego e, hola zakupowego. Jak ja, słuchajcie, to kocham, że praktycznie co tydzień na weekend babcia piecze jakieś ciasta. Teraz dostaliśmy, słuchajcie, ciasto z rabarbarem, jeszcze, słuchajcie, cieplutkie. No uwielbiam to, naprawdę, to jest rzecz, której mi tak brakuje w Warszawie. Kocham, kocham wypieki mojej babci, naprawdę. No i słuchajcie, za długo nie posiedzieliśmy w domu, bo znowu się zbieramy i jedziemy do Wielunia, bo słuchajcie, na dziewiętnastą czterdzieści mamy fryzjera. Wyjeżdżamy, słuchajcie, trochę wcześniej, bo chcemy jeszcze wjechać do Biedronki na zakupy. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że się on podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. Widzimy się już niebawem w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć!